W tym zadaniu na podstawie informacji mamy oznaczyć przez x cenę jednej ładowarki, no i określić za pomocą wyrażenia zakupy, wartość zakupów Aleksa. Wprowadźmy sobie na samym początku tą informację, że x to będzie cena jednej ładowarki, tak jak nas proszą w tutaj treści polecenia. I później czytamy w treści polecenia, że jeden dysk U S B był dwa razy tańszy od ładowarki, czyli kosztował nam w danej sytuacji jedną drugą tej ceny, czyli połowę inaczej mówiąc. Możemy też x po prostu podzielić przez dwa, wyjdzie nam na to samo. Komplet słuchawek natomiast był cztery razy droższy od jednej ładowarki, czyli kosztował nam cztery razy więcej, czyli cztery razy x. No i tutaj była cena tego kompletu jednego z jednych słuchawek bezprzewodowych. No i teraz jeśli mamy podsumować zakupy tego Aleksa, no to Aleks kupił jeden komplet słuchawek, czyli to będzie po prostu cztery x, do tego dwa jedne, dwie jednakowe ładowarki, czyli dwie, tutaj dwie ładowarki razy cena, czyli razy x, i do tego też dwa jednakowe dyski U S B, czyli dwa razy jedna druga x. No i teraz wymnażając tutaj tą wartość, otrzymamy, że to będą cztery x dodać dwa x dodać dwa razy jedna druga x to będzie x. No i redukując otrzymamy, że to będzie sześć siedem x, a taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie B.